Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Ja znam ich czyny i zamysły. Przybędę, by zebrać wszystkie narody i języki. Przyjdą i ujrzą moją chwałę. Ustanowię u nich znak i wyślę niektórych ocalałych z nich do narodów Tarisz, Put, Lud, Meszek i Rosz, Tubal i Jawan, do wysp dalekich, które nie słyszały o mojej sławie, ani nie widziały mojej chwały. Oni rozgłoszą chwałę moją wśród narodów. Z wszelkich narodów przyprowadzą jako dar dla Pana wszystkich waszych braci. Na koniach, na wozach, na lektykach, na mułach i na dromaderach, na moją świętą górę w Jeruzalem, mówi Pan. Podobnie jak Izraelici przynoszą ofiarę pokarmową w czystych naczyniach do świątyni Pana. Z nich także wezmę sobie niektórych jako kapłanów i lewitów, mówi Pan. Oto Słowo Boże. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, zapomnieliście o napomnieniu, z jakim Bóg się zwraca do was jako do synów. Synu mój, nie lekceważ karcenia Pana i nie upadaj na duchu, gdy On cię doświadcza. Bo kogo miłuje Pan, tego karci, chłoszcze zaś każdego, którego za syna przyjmuje. Trwajcie w karności. Bóg obchodzi się z wami jak z dziećmi. Jakiż to bowiem syn, którego by ojciec nie karcił? Wszelkie karcenie na razie nie wydaje się radosne, ale smutne. Potem jednak przynosi tym, którzy go doświadczyli, błogi plon sprawiedliwości. Dlatego wyprostujcie opadłe ręce i osłabłe kolana. Proste ślady czyńcie nogami, aby kto chromy nie zbłądził, ale był raczej uzdrowiony. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie,
Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. A skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojący na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz on odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy, piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz on powie: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście, odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się nieprawości, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka, Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym u siebie samym precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu, zachodu, z północy, południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto ostatni, którzy będą pierwszymi, są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Będziecie moimi świadkami, drodzy umiłowani w Panu, siostry i bracia zgromadzeni na świętej wieczerzy. Będziecie moimi świadkami to myśl przewodnia i tytuł tegorocznego orędzia misyjnego, jakie papież Franciszek skierował do całej wspólnoty Kościoła. Te słowa są zawarte w Księdze Dziejów Apostolskich. Będziecie moimi świadkami. To część mowy, jaką miał wypowiedzieć Jezus Chrystus zmartwychwstały tuż przed swoim wniebowstąpieniem. Gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, w Samarii i aż po krańce świata. I papież Franciszek zachęca nas, abyśmy właśnie ten fragment owej mowy przed wniebowstąpieniem Jezusa Chrystusa rozważyli w duchu misyjnym w trzech takich punktach. Będziecie moimi świadkami po krańce świata, otrzymacie moc Ducha Świętego. Już w początku tego rozważania będziecie moimi świadkami. Widać, siostry i bracia, że sprawa misji w Kościele to nie sprawa jakiejś pojedynczej osoby, dzieło kogoś indywidualnego, aczkolwiek są charyzmatycy, misjonarze, to jednak oni wyrastają ze wspólnoty i idą, by wspólnotę tworzyć.
A nawet dzisiaj postrzegamy, że całe wspólnoty opuszczają swoje domy rodzinne, aby być świadkami Jezusa Chrystusa. Całe rodziny, chociażby taka wspólnota neokatechumenalna posyła całe rodziny na misję, aby być świadkiem Jezusa Chrystusa. Ale z drugiej strony papież nazywa to jest takie drugie płuco tego, tego posłania, będziecie moimi świadkami, to też uświadomienie sobie, że od chwili Chrztu Świętego każdy z nas jest zaproszony, by być świadkiem Jezusa Chrystusa, by świadczyć o Jezusie Chrystusie, by ukazywać Jezusa Chrystusa. I pewnie wielu z nas zauważa, że wcale to nie jest takie proste i łatwe, bo pytamy się nieraz, no gdzie mamy być tymi świadkami? I słyszymy w tym drugim punkcie rozważania misyjnego, aż po krańce świata, ale te krańce świata rozpoczynają się od najbliższego mojego otoczenia, gdzie ja żyję, odpoczywam, przeżywam swoją codzienność. No i właśnie tutaj nieraz zadajemy sobie pytanie, jak być takim świadkiem dla swojego na przykład syna czy córki. Kiedy, kiedy prowadzono i się i przynoszono się do Chrztu Świętego, towarzyszono podczas pierwszej Komunii Świętej, sakramentu bierzmowania, a dzisiaj na przykład żyją bez ślubu kościelnego. Jak być dla nich świadkiem? Pytamy się, jak być świadkiem w tym najbliższym naszym środowisku, czy może dalszym otoczeniu, jakim są może moi nawet i sąsiedzi, może i nawet na klatce schodowej, którzy od chociażby przez pandemię rozluźnili swoje praktykowanie uczestnictwa w niedzielnej Eucharystii i dzisiaj nie widzimy ich na mszy świętej. Jak być świadkiem? Na pewno, siostry i bracia, odpowiedź jest bardzo ważna, że przez dobroć, życzliwość, pokój serca. I ta negatywna odpowiedź, broń Boże, przez zaciśniętą jakąś pięść, czy jak to mówimy, język nienawiści, hejtowania, bo, bo on też się wkrada. Jeżeli tak dzisiaj społeczeństwo nasze mówi, tak się komunikuje, on się też wkrada do relacji naszych na polu nawet religijnym. Niektórzy też właśnie wypowiadają się, że są lepsi, bo może więcej praktykują. Nie idźmy tą drogą. To nie jest świadectwo Jezusa Chrystusa, to jest jakiś grzech dzisiejszego świata, dzisiejszego czasu, grzech języka, który trzeba nam pokonywać. Też w dziedzinie życia nie, nie zarażajmy w dziedzinie życia religijnego takim grzechem Arogancji, apodyktyczności czy nienawiści, ale życzliwość, dobroć. Tak jak mówi hasło roku duszpasterskiego, jesteśmy posłani w pokoju Chrystusa. Tu może być jakieś dla mnie czy dla ciebie zapytanie, czy rzeczywiście widać pokój w moim sercu, kiedy ja wychodzę ze świątyni. Czy ja daję świadectwo pokoju po przeżyciu Eucharystii. Ale też te krańce świata, myślę, że siostry i bracia, my dzisiaj też przez grzech sobie jakoś tak nawet przybliżamy. Popatrzcie, jeszcze rok temu na naszej wschodniej granicy polsko-ukraińskiej nikt nie myślał, że to będzie granica pokoju. To jest kraniec pokoju. Tam już jest wojna. Idźcie aż po krańce świata. Jezus Chrystus chce, żebyśmy tam dotarli ze swoim świadectwem i wielu misjonarzy też z mojego zgromadzenia zakonnego w kilkunastu parafiach są tam na Ukrainie, towarzyszą im. I dlatego też, jak ksiądz proboszcz powiedział, proszę was o wsparcie. Ja będę w przedsionku kościoła z takim tradycyjnym kalendarzem misyjnym. Ja go nie sprzedaję, go tak rozprowadzam na pamiątkę, ale jak ktoś by chciał złożyć jakąkolwiek ofiarę na misję, to składam serdeczne Bóg zapłać. No, na pewno w tym roku takim trudnym ojciec prowincjał wiele takich środków materialnych przekaże na Ukrainę, ale też mamy w innych zakątkach świata nasze misje. Będziecie moimi świadkami po krańce świata i otrzymacie moc Ducha Świętego. Ja się jeszcze podzielę, siostry i bracia, właśnie w tym punkcie otrzymacie moc Ducha Świętego takim świadectwem misyjnym mojego współbrata, ojca Ireneusza, z którym byłem na jednym roku w seminarium. On cały czas, całe seminarium nas aż zanudzał, marzył, by pracować w Chinach Ludowych. Jego marzenie poświęcenia się spełniło. Najpierw został posłany na trzy lata do Australii, tam nauczył się języka angielskiego, potem w Hongkongu założono międzynarodową wspólnotę, kiedy Hongkong był jeszcze pod jurysdykcją angielską i jeden tam z naszych ojców Polaków prowadzi szkołę, innej narodowości jest tam proboszczem. No i mój współbrat, z którym byłem na roku, on miał swoją taką posługę, że na różne wizy tam turystyczną czy jakąś inną wjeżdżał do Chin, tam udzielał sakramentów, pracował w kościele podziemnym, katechizmował, też nawet na pewien czas, by być dłużej w Chinach, zatrudnił się jako woluntariusz do pracy z chorymi na AIDS, no i potem musiał wracać do Hongkongu i tak dwadzieścia parę lat pracy, pasji, nauczenia się języka jeszcze oprócz angielskiego, kantońskiego, mandaryńskiego. I przyjechał na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa z młodzieżą z Chin.
Pięć lat było spokoju, nadal mógł pracować. Po pięciu latach ta młodzież została przesłuchiwana, wtedy wybuchła pandemia. Mój współbrat był w Hongkongu, młodzież przesłuchiwana i został wydany dekret, że właśnie ten mój współbrat ma zakaz wjazdu do Chin. Jako wróg państwa pracujący w kościele podziemnym. Dobrych kilkanaście miesięcy temu pisał do mnie taki list mailowy, w którym dosłownie czuło się, że, że to jest człowiek złamany, który stracił sens życia. Mówi, tyle lat pracy, marzeń, trzy języki, kantoński, mandaryński, angielski, specjalnie by tam móc pracować. Pamiętam takie słowo, grunt pod nogami mi się załamał. Ale mówię, otwarty na działanie Ducha Świętego, nie wiem, czy tydzień czekałem, dostaję następny list, który opisuje mi, jest światło. Opisuje taką, takie zdarzenie. Tam w tej naszej parafii jedno państwo miało jubileusz. Na ten jubileusz no, zjechała się rodzina, przyjechała też córka, która wyszła za Kubańczyka i akurat no, też zaproszono oblatów na przyjęcie wieczorne na moich współbraci. I mój akurat współbrat siedział na tej, przeciwko tej córki tych państwa. I ona tak patrzy na mojego współbrata i mówi, proszę ojca, niech ojciec do nas przyjedzie na Kubę. Nam brakuje misjonarzy, u nas jest reżim na Kubie, ale my chociażby, którzy przyjeżdżamy, jesteśmy katolikami, potrzeba nam katoli- księży katolickich. I on mówi, że no światło. Hongkong, Kuba, kto by pomyślał. My nie mamy nawet Polacy, oblaci, żadnej tradycji, by na, na Kubie pracować, czy mieć jakieś miejsce. No ale poszedł do swojego przełożonego, ten widział zresztą, myślał, że nawet ma jakąś depresję. Mówi, to może pojedziesz na jakiś czas do Meksyku, tam mamy naszą wspólnotę, tam co prawda jest inny język, ale może po angielsku, tam też odpoczniesz, rozmyślisz, rozważysz. Dosłownie cztery tygodnie temu zdzwoniłem się z nim przez internet i on mówi, słuchaj, uczę się już intensywnie hiszpańskiego, ale najważniejsze, na Boże Narodzenie będę na Kubie, już mam miejsce, gdzie będę pracował w parafii. Otrzymacie Jego moc. My może, ja dzielę się tak, też przypominam sobie to wydarzenie dla samego siebie przede wszystkim, bo ja mam nieraz wrażenie, że my tak jak mamy być tymi świadkami Jezusa Chrystusa, to my się tak, tak błaho jakoś tak tłumaczymy, nie, że tam, nie wiem, za młody, za stary, za gorąco, za zimno.
A tutaj się życie zawaliło i Pan Bóg przyszedł z pomocą. Pan Bóg da. Módlmy się do Ducha Świętego, o Ducha Świętego, abyśmy byli Jego świadkami w tych najbliższych środowiskach, a gdyby komuś też serce dyktowało, to składam serdecznie Bóg zapłać. Też za tych świadków, których wspomożemy przez dobra materialne tam w kruchcie Kościoła. Niech będzie pochwalony Jezus.